Marcel!
Go nie ma.
Gdzie on jest?
Nie wiem sam. By mógł wejść?
Na razie nie wiem.
Karol nie odpuszcza!
Idź po skrzydle! Po skrzydle Maciek albo który tam. Ale walcz, Peja!
Jeszcze panowie walczmy.
I twoja jest, spokojnie.
Zobacz, Karol.
Ale za dalek, co ty? Jak ona? Dobra. Idź!
Henio, gdzie jest Henio? W środku walcz, zobacz!
Na boisku jest Henio.
Peja!
Biegasz na boku po co, a środka nie ma.
Out!
Miałem pamięć.
Mieliśmy dać i za chwilę gdzie ty chodzisz. Chodź się rozgrzewać. Zostaw te piłki.
Ja też mogę się
Ale idzie mi Marcel, Maciek!
Gwiazda dzisiaj to zrób!
Nie, jest teraz masz się rozgrzewać, bo ktoś na blisko nie jest. Na razie nie.
A na co ja wchodzę trener? No to
Kto w środku kryje, panowie?
trenerze, na jaką pozycję wchodzę?
Henio, środek! W środku, Henio daje, tak!
Rzuć tam w środek! Ale ruch, chłopaki, jest tam jakiś! A nie!
Wyjdźmy! Karol, śpimy, śpimy, po co?
Peja, to aż cały lagi trzeba gdzieś ten. A nie.
Paweł bliżej.
Ej, jak ty dziwnie bierzesz te piłki. Z tyłu, Patryk, uważaj! Daleko! Kula, wstawaj!
Panowie!
Trzymał go, nie?
Marcel, Marcin.
Nie, ja nie.
Kula, zobacz na obronie twojej, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam powinieneś być!
Panowie, bomby, bomby, bomby!
Strzelają to robisz, zostań z przodu mi! Zostań tam z tyłu.
Środek!
Rozciągnij się tak. Ryszka, rozciągnij się tak. Jak my i do przodu.
Gdybyś zagrał, to by ten... Ale chodź, chodź do niego, chodź. Dawaj, Karol, dawaj, dawaj!
Trener, to za kogo wejdę?
Dobra. Popatrzyć, wychodzić mu, który gdzie tam grać gruźla jemu?
Jeszcze nie koniec, jeszcze nie zobacz, lata!
Za Zbysznickiego albo...
Dawaj, Adi!
Ojej, jeja. Maciek, walcz! Heja, chłopaki, Gruźla!
Uderzenia, uderzenia, strzały na bramkę!